Jestem przed klubem Sen Pszczoły, gdzie odbyły się drugie urodziny Dilemmas Magazine. Co tam się działo? Zobaczcie sami, oglądając naszą relację. Zapraszam.
Drugie urodziny stąd, że pierwszych nie postanowiliśmy organizować, więc chcieliśmy wreszcie spotkać się zarówno z innymi mediami, jak i naszymi czytelnikami, żeby móc wspólnie się bawić i świętować to święto. Ponadto po to, żeby promować ponownie polskich projektantów, nie tylko tych, którzy są kompletnie anonimowi, a także tych, którzy są znani z mediów, ale jednak na rynek modowy dopiero wkraczają, tak jak Marysia Sadowska czy Roma Gąsiorowska, genialne piosenkarki, aktorki. I to główne takie założenia, które nami kierowały.
To jest magazyn internetowy. Do kogo on jest w zasadzie skierowany? Kto chciałabyś, żeby był odbiorcą?
Zarówno ludzie, którzy są bardzo młodzi i dopiero wchodzący właśnie w modę, pasjonujący się tym szafiarki, blogerki, jak i ludzie, którzy siedzą w tej branży już od dawna, którzy są dziennikarzami modowymi, stylistami, także artystami, fotografami czy też celebrytami.
Skąd pomysł na choreografię do dzisiejszego pokazu? Bo modelki chodziły dość nietypowo.
Tak, bo znaczy generalnie kolekcje były bardzo letnie, czyli w klimacie, w którym obecnie jesteśmy, jest środek lipca, więc były lekkie bawełny, tuniki, shorty, dzianiny i tak dalej. Więc chcieliśmy pokazać tutaj klimat właśnie lata. Generalnie na pokazach zawsze modelki chodzą bardzo statycznie, a w tym wypadku właśnie chcieliśmy, aby pokazały uśmiech, zabawę i wspólne relacje między sobą. Pokazy plenerowe w taką pogodę w lecie generalnie bardzo się dobrze sprawdzają. Ludzie generalnie chcą siedzieć na zewnątrz, nie ma tłoku, jest przewiew i tak dalej, więc tutaj wyszło to bardzo dobrze. Tym bardziej dzisiaj padał deszcz, więc powietrze było genialne. Tutaj jednak można kilka godzin przesiedzieć, pobawić się i przy zespole, i popatrzeć na pokaz, porozmawiać ze znajomymi, więc...
Jak dobierałaś? Bo teraz jest bardzo dużo młodych projektantów, młodych muzyków. Czym się kierowałaś przy doborze, żeby wystąpili akurat dzisiaj ci, a nie inni?
Tym razem kierowałam się tym, że dużo o nich słyszeliśmy i się nimi interesowaliśmy, ale wcześniej za bardzo nie pojawiali się w naszym magazynie. Nie mieliśmy okazji ich prezentować podczas sesji zdjęciowych, czy też jakichś wywiadów i innych artykułów, a mimo wszystko chcieliśmy o nich wspomnieć. Chcieliśmy, żeby to wyszło super na luzie, żebyśmy się dobrze bawili, mogli później tańczyć do białego rana, żeby byli nasi odbiorcy, żeby to było coś innego niż Noc Młodych Zdolnych, czyli cykl pokazów, który także organizujemy z ramienia Dilemmas Magazine, żeby było bardzo swobodnie, żeby ten pokaz też nie był taki spięty. Zresztą w pokazie wzięli udział nie tylko zawodowi modele, ale także nasi przyjaciele, fotografowie, osoby, które także projektują modę, także to było bardzo zróżnicowane.
Aktualnie planujemy czwartą Noc Młodych Zdolnych, która odbędzie się pod koniec września, ale o urodzinach oczywiście również ciepło myślimy i odbędą się za rok.